Denerwowałam. Cześć! Siemanko, jak widzicie, mam dzisiaj włosy trochę inne, ale nie o tym jest temat, e, dla jakiego tutaj się spotkaliśmy. Nagrywam ten filmik po raz drugi, em, ze względu na to, że po prostu w pewnym momencie dzwoni do mnie koleżanka, no i wszystko się popaprało. Jestem bardzo zdenerwowana, em, jestem chora, więc poświęcam dzisiaj dla Was mam w sumie osiem minut, więc let's go i zaczynamy. Dzisiejszym tematem jest, <clears throat> przepraszam, są zwierzęta zabijane, wykorzystywane. I pierwszą rzeczą, w której zwierzęta są wykorzystywane, jest to zoo. Strasznie nie lubię, e, kiedy zwierzęta się męczą w zoo, ale jest to chyba rzecz najmniej hardkorowsza z tego wszystkiego. Uważam, że zwierzęta powinny być na wolności, a nie w klatkach, bądź nie wiem jeszcze sama w czym. E, nigdy nie byłam w zoo, przysięgam, i nawet e, nie jest mi z tego powodu tak przykro, ale w tym roku jedziemy do Afrykarium i zoo właśnie do Wrocławia z klasą. E, I e, myślę, że ciężko to zniosę, bo ja kocham zwierzęta i nie wyobrażam sobie, jak można kogoś tak przetrzymywać. Uważam, że zwierzęta, ludzie to jest coś bardzo podobnego, a tym bardziej małpy, więc hu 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 ha. E, może jesteśmy mądrzejsi, e, chodzimy na dwóch łapach, e, ale ja nie wiem, no nie rozumiem tego. Przyroda nas stworzyła, nie wiem, czy do zabijania, nie wiem, dobra. Ale no trudno, to już nie moja wina, więc właśnie um, jest mi strasznie z tego powodu przykro, że te takie właśnie zwierzęta. Jest jeszcze tematu, um, temat szopka wielkanocna, bo niby Bóg, niby Bóg kocha wszystkich. I dlaczego te zwierzątka się tam męczą zimą, jest zimno? Ja tego sobie nie wyobrażam. Ja ani razu nie byłam na tej wielkanocnej, na tej szopce. Szopka jest, znaczy u mnie w mieście, um, jest w takim kościele, um, jak on się nazywa? Uciekła mi. Jest szopka co roku i ona jest ciągle ta sama i przytrzymują tam zwierzęta. Nie, dla mnie to jest złe. Kolejnym tematem jest cyrk. Cyrk jest dla mnie czymś strasznie złym. Nie są te zwierzęta, tres, są te zwierzęta tresowane, bi, bilion, ile? Bijące? Są te zwierzęta, zwierzęta są te bite przez ludzi, e, są e, w złych warunkach, podróżują po świecie, nie podoba mi się cyrk. Cyrki w ogóle mają kosmiczne ceny, siedemdziesiąt złotych za jedną osobę to jest jak dla mnie bardzo dużo. Byłam w cyrku może z trzy lata temu i chyba może gdybym miała możliwość iść, poszłabym, ale jak wiem, że jest cyrk i idzie ktoś z mojej rodziny, to ja nie płaczę, o Boże, ja nie idę do cyrku. Bo to jest fajne, bo widzimy jakieś zwierzęta spoza e, granicy, ale my sobie nie zdajemy z tego sprawy, ile one muszą cierpieć i e, nie, cyrk dla mnie też jest coś to złego. E, nie popieram tego i uważam, że zwierzęta powinny być na wolności. I kolejną e, dyskusją, kolejnym tematem są zwierzęta po prostu zabijane, zwierzęta e, wsiowe e, lub nawet domowe, typu pies, kot w Chinach. To jest dla mnie już w ogóle nienormalne. Ja mogę zjeść świnię, e, chociaż nie lubię. Ja mogę zjeść kurczaka, bo wiecie co, świnia nie. Ja świni nie zjem. Ja y, jem mięso, bo mi mama każe. Ale jak będę dorosła, to będę jadła w przyszłości tylko kurczaki, bo kiedy ja wiem, że te zwierzęta, ja jeszcze rozumiem kurczaki, no wybaczcie mi kurczaki, ale jesteście do tego przystosowane, ale kiedy ja wiem, że zające, kaczki e, lub inne piękne zwierzątka sobie giną przez myślników, przez ludzi, którzy po prostu nażerają się tym mięsem, robi mi się źle i niedobrze i od razu nie mam ochoty już jeść tego mięsa. Lubię mięso, ale w przyszłości, kiedy już będę miała osiemnaście lat lub no siedemnaście, oczywiście nie będę jadła mięsa, będę wegetarianką. Um, może zdarzy się to tak, że <laughs> McDonald's, K F C, ale nigdy, przenigdy nie zjem świni, indyka, kaczki. Nie. Na razie tak, bo jestem jeszcze dzieckiem dorastającym, mama mi każe, więc okej. Ale powracając, nie będziemy mówić nie, tak. Chciałam wam powiedzieć, że jest to dla mnie coś złego. Bóg nas stworzył po to, żebyśmy się kochali nawzajem. Wątpię, żeby Bóg nas stworzył po to, żebyśmy zabijali. No fakt, mówicie sobie pewnie. No ale co byśmy jedli? Naprawdę jest dużo fajnych rzeczy, które można jeść. Ja w ogóle szynki praktycznie nie jem. No to jest akurat fakt, że tylko u babci jem szynkę w domu, to w ogóle nie jem szynki. Jest tyle dobrych rzeczy, typu jajka, typu e, dużo innych, a my czasem po prostu bierzemy tego koguta do rąk, skręcamy mu łeb, jesteśmy zadowoleni. Nie zdajemy sobie sprawy, ile ten kogut czy ta kura dla nas robi, wysiaduje jajka, mamy co jeść, a my tak po prostu bierzemy ją, wykręcamy jej łeb i jesteśmy zadowoleni z siebie, wow, będzie obiad.
Yeah, yeah. Well, keep the price tag and take the cash back.
A kiedy myśleliśmy, że jest coś takiego jak coś zielonego, jak
Just give me six strings, six strings, and a half stack. And you can keep the cars, leave me the garage.
warzywa, jak owoce, jak zupa.
And all I, yes, all I need are keys and guitars. And it's within thirty seconds, I'm leaving to Mars.
Jest to dla mnie coś strasznego. Ale jeszcze kurczaki, tak.
Yeah, we leaping across these undefeatable odds.
Inne zwierzęta już dla mnie są czymś strasznym.
It's like this, man. You can't put a price on a life.
Chociaż sposób zabija- zabijania kurczaków jest dla mnie okropny.
We do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we ain't gonna stumble and fall, never.
O, kura! Fajna byłaś, ale się skończyłaś.
Waiting to see us in the sign of defeat.
Dzięki za oglądanie tego filmiku.
Uh-uh. So we gon' keep everyone moving their feet.
Filmik jest szczery. Dajcie znać, czy lubicie takie filmiki, czy może nie.
So bring back the beat, and then everyone sing, not about the money.
No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!